Witajcie w kolejnej części. Pozostajemy w temacie pomocy radionawigacyjnych. Mamy już za sobą lądowanie w oparciu o W O R, a dzisiaj wykonamy sobie dwa lądowania w oparciu o dwie pozostałe radiopomoce, to jest o N D B i o I L S. W obydwu przypadkach wykonamy sobie nawrotkę sto osiemdziesiąt stopni i rozpoczniemy podejście w oparciu o daną radiopomoc. Szczegółowe omówienie trasy razem z mapami będzie już w trakcie lotu. Zapraszam.
Dobrze, znajdujemy się teraz nad Klagenfurtem. Jestem troszeczkę po starcie. Lecimy teraz do e, N D B K F T. K F T to jest ta pojedyncza linia zielona. W momencie, kiedy nad nią przelecimy, wykonamy zakręt, jak tam jest na mapach, zakręt w lewo z kursem zero pięćdziesiąt pięć. zero pięćdziesiąt pięć i powiem, mogę sobie już zmniejszyć do cztery tysiące sześćset wysokość. Dobrze. Przelecieliśmy nad N D B, więc wykonujemy zakręt na heading pięćdziesiąt pięć. Jest sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. Dobrze. Zwolnimy sobie do stu sześćdziesięciu. I zapas. Dobrze, no więc tak, teraz polecimy yy, przez sześćdziesiąt sekund. Już siedemdziesiąt pięć powinniśmy lecieć, ale już piętnaście sekund tak lecimy, więc sześćdziesiąt sekund jeszcze i wykonamy zakręt yy, w kierunku N D B w prawo. Ja tamtego drugiego A D F-a wyłączę, znaczy tą drugą N D B. Tak, jeszcze sobie zerknę na mapy. Tak, i to po-, potem na heading dwieście siedemdziesiąt jeden polecimy w kierunku N D B. I do N D B K I będziemy również z tym samym headingiem lecieć. dwieście siedemdziesiąt jeden. Dobrze, wykonujemy zakręt. No niewiele widać. Nie, coś tam widać jednak. Chronometr sobie wyłączę już.
To niebieską linią mam zaznaczony kurs do lotniska, to jest dwieście osiemdziesiąt trzy, jeśli to mnie pamięć nie myli, tak. Natomiast według tego za chwilkę będziemy lecieć. Na razie dwieście siedemdziesiąt jeden. Mogę tutaj dać. Dobrze, zbliżamy się do kierunku N D B. Zmniejszymy sobie wysokość do czterech tysięcy już. I załączamy sobie już drugiego, drugą N D B. Przechodząc nad tą pierwszą N D B, rozpocznę już zniżanie. Z tempem gdzieś tak sześćset siedemset stóp na minutę. Dobra, jesteśmy. Wyhamuję. Załączę klapy pełne. Tak, jeszcze sobie zerknę na mapy. Tak, dwieście siedemdziesiąt jeden, potem kontynuować dwieście siedemdziesiąt jeden, aż do drugiej N D B do minimów. Dobrze. Zniżanie rozpoczynamy po, po tej pierwszej N D B, dobrze pamiętałem. Za ścieżką trzysta dwadzieścia stopnia. O.
Two thousand five hundred.
To? Chodź jeszcze. Dobrze, przelatujemy nad N D B, ustawiam się na drugą. Szybciutko. Tak, i przelatując nad tą drugą, z headingiem dwieście siedemdziesiąt jeden, dobrze. Przelatując nad tą drugą N D B, przestawię się na heading dwieście osiemdziesiąt trzy i rozpoczynam zniżanie.
Two thousand.
Minima mamy przy dwóch tysiącach czterystu stóp według wysokościomierza barometrycznego. Powinno być lotnisko. Chyba widać tam w oddali. Tak, widzę już lotnisko. Ale dokończymy jeszcze według tych przyrządów. Jeszcze do drugiej N D B się nie zbliżyliśmy. O, jak mnie krzywo ten poprowadziło.
One thousand.
Widać światła PAPI, ja troszeczkę zmniejszę ciąg i zmniejszę. Ten jesteśmy na minimach już, powyżej, poniżej minimów i ponieważ widzę lotnisko, to mogę wykonać zakręt do lądowania. Dobrze, zaczynamy wchodzić już w ścieżkę glide slope'a. Podniosę dziób.
Five hundred.
Czy ja mam lot?
Four hundred.
Tak, podwozie mam.
Three hundred.
No to lądowanie będzie troszeczkę lepsze niż na Wora we Wrocławiu.
Two hundred.
Glide slope.
Rozumiem, czemu mi tu krzyczy glide slope. Nie, nie korzystamy z sygnału I L S.
Glide slope.
One hundred. Fifty. Forty. Thirty. Twenty.
Tak, flare.
Ten. Five.
A, tak. Dobrze, znajdujemy się znowu nad Klagenfurtem chwilę pod, po, wyląd-, po wystartowaniu. Zbliżamy się już do Wora, za chwilkę będę zakręcać. Sobie tylko zwolnię do stu osiemdziesięciu węzłów. Wor mamy gdzieś z tej strony. Klapy jedynki i klapy dwójki. I wchodzimy na ciąg. Zakręt w lewo. Weźmiemy sobie zakręt czterdziestopięciostopniowy, wykonamy. Z trzydzieści, czterdzieści, tu będzie gdzieś czterdzieści pięć stopni. I załączam czasomierz na minutę piętnaście sekund. Dobra, minuta pięć. Za chwilkę rozpoczniemy zakręt w prawą stronę, w kierunku Wora. Ustawimy się na radial dwieście osiemdziesiąty trzeci, tak, tak. I rozpoczniemy zniżanie jeszcze do czterech tysięcy stóp. Spada nam prędkość. Troszeczkę dodam ciągu. Zbliżamy się do wysokości ustalonej.
Załączę sobie już sygnał I L S. Dobrze. Czekamy na ustabilizowanie się na radialu.
two thousand five hundred,
Wypłaszczymy lot. Dobrze. Zbliżamy się do radiala. Wykonujemy zakręt. Już powolutku powinniśmy przechy-, przechwytywać ścieżkę I L S-a. O, już jest widoczna. Natomiast według I L S-a zaczniemy lecieć dopiero jak przelecimy nad worem. Tak jest w kartach podejścia. O, jesteśmy już na radialu. No już nawet troszkę przestrzeliliśmy ten radial. Jesteśmy już bardzo blisko wora, więc te zmiany w sygnale wora są bardzo gwałtowne. Dobrze, zaczynamy, przecho-, zaczynamy przechodzić nad worem. Klapy pełne. I przechodzę już na lot według I L S-a.
two thousand,
Glide slope'a też już przechwyciliśmy. I rozpoczynamy zniżanie. Troszkę sobie zwolnimy. Tak, D M E jest pięć mil. No, zbliżamy się już coraz bardziej do lotniska.
two thousand, one thousand,
Kurczę, minimów nie wklepałem. Tutaj minima są na tysiąc czterysta chyba. Lub radiowysokościomierza. Nie, radiowysokościomierza, tylko ten, tylko barometrycznego. Dobra.
Coś zapomniałem o podwoziu. Dobra, idziemy lotnisko, więc już sobie będę równać z lotniskiem.
Five hundred.
Troszkę z glide slope'a wchodzimy.
Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed.
Troszkę mnie zniosło.
Three hundred. Two hundred.
Dobrze. No już celujemy w lotnisko.
One hundred. Fifty, forty, thirty, twenty, ten, five.
I jesteśmy na ziemi.